Witam wszystkich. Mamy tutaj tego czterysta dwadzieścia C D I. Łańcuch mamy założony, włożyłem śrubokręt, żeby on nie spadł, ten łańcuch. Łańcuch jest y, zarobiony, nawet nie widać gdzie. Ogniwko jest jedno lekko ciemniejsze. Y, gdzieś tu było. To ogniwko, gdzie tu było? O, tutaj jest. Tutaj jest to ogniwko. Jest ładnie zarobione. Nawet nie widać za bardzo. Ja sobie zaznaczyłem markerem tutaj, żeby nie szukać, chociaż jest i tak ciemniejsze ogniwko, ale żeby było to ten znak, żebym widział wyraźnie, w którym miejscu jest. Także jest ładnie zarobione, oryginalnym przyrządem. Yy, także to ładnie wygląda. Także nie ma z tym yy, żadnego, nie ma z tym żadnego problemu. Yy, I co ja chciałem jeszcze mówić? Yy, to chciałem mówić, że to chciałem mówić, że tutaj wszystko już wyczyściłem na gotowo. Zostało tylko odtłuścić i położyć uszelki. Nawet widać, jak się świeci wszystko ładnie. Z prawej, jak i z lewej strony. Ale tu było ta tyle nagaru na tulejach. I to był nagar tak twardy, że nie chciałem tego skrobać, to psikałem specjalnym sprayem od, od, i to wszystko poschodziło. Tłoki również, bo gdzieniegdzie nie szło, to już wyglądają w miarę dobrze. Jeszcze troszeczkę tylko zostało, to wszystko poschodzi. O, już schodzi pod paznokciem w miarę. I oczywiście ten spray nadaje się do psikania tutaj dookoła, żeby wszedł w pierścienie i w pierścieniach rozpuścił nagar. Nic nie zaszkodzi, pierścienie nie niszczy, także to jest taki olej, olej z takim środkiem, który rozmiękcza nagary i przenika właśnie w takie drobiny, w szczeliny, rozpuszcza nagary i tam właśnie wejdzie sobie dookoła, rozpuści ten, na, na, na pewno są pierścienie zanagarowane, z racji, że tutaj było sporo nagaru na tłokach tu, to te są sobie, ten nagar się namoczy na, w pierścieniach, na każdym cylindrze. Ja jeszcze wleję płukankę, olej yy, troszkę inny, tańszy, yy, nic mu nie będzie, ale wiadomo, nie najgorszy, nie? Taki, żeby to miało smarowanie wszystko. Wleję płukanki, wypłuczę i wtedy spuszczę to wszystko do zera i zaleję dopiero prawidłowym olejem, ale już te pierścienie będą odmoczone. To jak mówiłem, tylko wystarczy odtłuścić, łańcuch ładnie zakuty, ślizgi za chwilę wejdą, bo już miały być głowice, ale mnie ten nagar jeszcze przytrzymał, a z racji, że poprzedni G L i inne auta, które umówiłem, miałem umówione przed tym, wyniknęły takie właśnie dziwne sprawy, Że tak powiem, tutaj tydzień, tu dwa tygodnie było przeciągnięte, no bo niektórych rzeczy nie przewidzimy, dlatego tutaj yy, troszkę musieliśmy stanąć z robotą, jeszcze była mała awaria w garażu, także musieliśmy stanąć tutaj dlatego z robotą, ale już idziemy z robotą. Dzisiaj pewnie nie włożymy silnika, <laughs> jutro tak samo nie, pewnie w sobotę, może w poniedziałek, także jest na pewno już przygotowane. Za chwilę wjadą ślizgi, bo ślizgi nie będą przeszkadzać w, w odtłuszczeniu tutaj tej przylgni bloku, nie? Także blok jest wszystko wyczyszczone, bo się nawet widać teraz się ładnie wszystko świecą tuleje. Wczoraj było wyczyszczone wstępnie, dzisiaj jest wyczyszczone tak jak ma być, tylko zosta-, pozostaje odtłuścić, tłoczki umyć. Teraz już szmatką ładnie yy, i tam, tam ściereczkę, takie mam ściereki specjalne, które nie zostawiają włosów ani nic, nie kurzą. Są takie trochę inne ściereczki i tłoczki powycierać, wszystko dokładnie odtłuścić, głowicę też odtłuścić, żeby było, bo to nie może być żadnego tłuszczu, bo to tak, tak samo jak podczas zakładania tarczy hamulcowych na piasty ludzie smarują nawet cienko tawotem, tam nie powinno być nic, ponieważ tarczę można wykrzywić. Tam powinno być czysto, bez rdzy, sucho, założone, dokręcone i tyle, nie? Tak samo tu, przylgnie idealnie czyste i suche, otłuszczone. Tak samo jak i głowice, zakładamy wtedy uszczelkę. Nawet uszczelki te nowe ja otłuszczam zmywaczem specjalnym, żeby nie było tam ani na pewno tłuszczu. Kładę nowe śruby, śruby oczywiście smarujemy, potem do tego dojdziemy, żeby dynamometryczny klucz nie fałszował pomiaru i wtedy dokręcamy zgodnie z kolejnością, nie? Ale to później, także nie nagrywamy, robimy, ponieważ yy, nie ma na to zwyczajnie czasu. A jak będą założone głowice, wałki, że będą głowice pozamykane z ustawionym rozrządem, to dalej to już wszystko pójdzie, nie? Najgorsze jest to. Także do zobaczenia, serdecznie pozdrawiam, do kolejnego filmu. Aha, jeszcze, jeszcze jedno chciałem dodać. Ten nowy łańcuch, podług łańcucha starego, to jest stary łańcuch, bo to jest łańcuch od G L-a poprzedniego, zrobiłem w styczniu, sam rozrząd na samochodzie, to jest od tego G L-a łańcuch. Niby wydaje się dobry, jak patrzyłem, tu luzów niby nie ma, ale y, y, po, po długości, jak włożyłem, ojej, żeby nie spadł, jak włożyłem ten łańcuch y, i ten, nie ten, i tamten, co jest włożony, ale tutaj jest, y, o, tutaj jest ta dziurka, w tą dziurkę włożyłem mm, pręcik i dwa łańcuchy, porównałem długością, to on był ponad cztery milimetry dłuższy niż ten nowy, można przyjąć, że pięć milimetrów dłuższy. Do tego dochodzą wyrobione ślizgi, w sensie tutaj te rowy mają z dwa milimetry gdzieniegdzie, może nawet tutaj na tym nawet bym powiedział, no z dwa do dwa i pół milimetra. To już się robi siedem, siedem i pół milimetra.
rozrząd dłuższy, no bo tak jest. Wtedy napinacz dobrze nie napina, wszystko lata. To już była końcówka rozrządu, aczkolwiek też bym nie powiedział, bo ten łańcuch tak nie wygląda źle. Nie wyglądał na silniku źle, dopiero jak porównałem długości, to mówię tam cztery i pół. Nawet przyjmijmy cztery milimetry i ślizgi dwa milimetry, to mamy sześć milimetrów, załóżmy, nie? Aczkolwiek tam było milimetr więcej nawet. To, to ma wszystko, to po długości na obwodzie ma, to jest już bardzo dużo i napinacz nam nie napnie i to wszystko lata. Yy, i tak to wygląda. Także zabieram się za pracę, bo nie mamy na to zwyczajnie czasu. Potem ogramy wszystko. Do zobaczenia. Pozdrawiam do kolejnego filmu.